Jestem na dworze, więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Stwierdziłam, że tutaj rozpocznę, bo zawsze jest jakieś takie fajniejsze, są kolorki takie mocniejsze, więc witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem na dworze, ponieważ wymieniali nam przed chwileczką liczniki od wodociągów. Wczoraj byli panowie, bo dostałam karteczkę i miałam dzwonić, a się okazało, że nie muszę, bo przyjechali znów. Więc idealnie wymienione, mamy z głowy, nie trzeba nic dzwonić, załatwiać. Wiecie, jeden telefon mniej. Ja nie lubię gadać przez telefon zbytnio z obcymi, więc tak. Witam w kolejnym vlogu. Czas odebrać dzieciaki. Dawid mi tu puka. Musimy skorzystać, jak mamy na chwilę tego busa. To wiecie, to podjedziemy po nich i jeszcze jedziemy po jakąś, po jakieś buraczki do tego sosiku. Dobra, żeby był jakiś dodatek. Aha, czy ja mogę wsiąść, czy ja będę musiała...
Mam ten jedno.
Pasy, pasy! Teraz wypatrujemy, czy dzieci już się ubrały.
Gumisiu.
Tak. Fajnie, jakby już kawałek zaszli, to było łatwiej po prostu stanąć i ich odebrać. Chociaż o tej godzinie nie ma jakichś tłumów przy szkole. Raczej ta dwunasta trzydzieści to jest chyba taka najbardziej rozchwytywana godzina. No ale zobaczymy. Czy się obijają?
Obijają się.
No chyba się obijają.
Nasze gumisie.
Gumisie, gumisie. Update, przejechaliśmy koło szkoły, oni jeszcze nie wyszli, a na parkingu jest bardzo tłoczno, więc ja się pomyliłam. Eee, o tej godzinie również jest mnóstwo aut, więc no gdzie my tam busem? No oczywiście, że nie wjedziemy, więc ja szybko wejdę do sklepu po te buraki i po prostu po drodze, w drodze powrotnej ich zgarniemy. No my już jesteśmy pod sklepem, więc wiecie, mamy raz, dwa. Idę. Idę jako delegacja. Dzień dobry. Misja wykonana, zajęło mi to minutkę, nikogo nie było w sklepie. A teraz czatujemy, tak?
Widzę ich. Tak.
Jedziemy po dzieciaki, już idą, więc super.
Chyba tam.
No właśnie, ciekawe. Dobra, biegnę po nich, bo Dawid tak nie może tutaj zbytnio stać busem, a oni sobie pod szkołą stali. Znaczy widziałam Staśka, a już skacze tutaj Ignasia. Dobra, idzie Ignasiek. Więc idziemy po niego, ale widzicie, długo im zajmuje wyjście ze szkoły. Już mnie widzi, idzie Stasiek. Chodźcie szybciej! Idą chłopaki ziemniaki. Konrad jedzie z nami? Co?
Konrad chce z nami jechać?
No to dawaj, jak masz sam iść, no to chodź. Jedziemy. Dotarliśmy do domu. Ja już ugotowałam wcześniej kopytka. Tutaj mamy, znaczy ugot-, no wiecie, te gotowe, co wam pokazałam w poprzednim vlogu. Podgrzewam sosik, siadamy do jedzonka. Czas na lekcję.
Dobra, co mam zrobić? Co mam zrobić?
Zaznacz literę, na którą się zaczynają dane wyrazy w linijce. My przy lekcjach dalej, bo okazało się, że po drugiej stronie również jest. Więc Stasiek, no dawaj, zostało ci tutaj jeszcze trzy rzeczy do przepisania, chodź.
Nie. No wiem, nie pomoc.
Idziesz?
Dobra.
No to dawaj, no, raz, dwa. Teraz lekcje z Jackiem. Dobra, jedno zadanie mamy zrobione, teraz mierzenie odcinków, ale patrz, nie wyginaj.
Patrz, patrz, tak się.
Ale no nie wyginaj.
No bo jest wygięty, no.
No to nie wyginaj.
Patrz, to coś takiego trzeba.
No to trzeba delikatnie wyprostować.
Tak, mhm, mhm.
Niby fajne, ale wiecie, to szybko się zniekształcają.
Głupowata.
Dobra, mierzymy. A B odcinek.
Poczekaj, bo ja muszę zobaczyć najpierw, gdzie się zatrzymam.
Jest szesnasta trzydzieści, a ja stwierdziłam, że robię sobie, że robię sobie jeszcze kawkę, bo mam po prostu na nią ochotę, a później chciałam wziąć taką gorącą kąpiel i wygrzać się w wannie z kulą do kąpieli, z peelingiem, który jest po prostu rewelacyjny. Nie pamiętam, czy Wam go pokazywałam, może jak pójdziemy na górę, to Wam pokażę po prostu moje odkrycie. Jestem z niego bardzo zadowolona, dostałam go w prezencie. Ma przepiękny zapach kokosa, ale to taki, że po prostu mm, chciałoby się zjeść, ale no nie można. Więc yy, no jest rewelacyjny i później jak wychodzi się z wanny, to po prostu czuć taką naoliwioną skórę, ale ona nie jest tłusta, tylko po prostu taka, wiecie, yy, fajnie nawilżona, więc ja jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. O, muszę kliknąć. Więc kawusia się robi, później kąpiel. No już się nie mogę po prostu doczekać, ale jeszcze Stachu gra sobie z Dawidem w fifę jedną rundkę, a później muszę z nim troszeczkę poczytać. Pojutrze mamy sprawdzian i to taki duży i muszę Staśka naprawdę bardzo dobrze do niego przygotować, aż się boję, bo jest dużo, dużo roboty. Mimo tego, że to wszystko było, no to jak się, wiecie, skumuluje, no to może się pokićkać, że tak powiem, pomieszać. Więc no tutaj nauka nas czeka. Ignaś ma też do końca stycznia tabliczkę mnożenia od jeden do trzech, znaczy wiecie, od do trzydziestu. No i tak, no co? Nauka, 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 więc <sighs> jest co robić. I wiecie co? Odkąd ogłosiłam, że będę nagrywać daily, że będę starała się nagrywać codziennie, bo wiadomo, że będą takie dni, gdzie pewnie się po prostu to nie pojawi, ale chcę być jak najbardziej systematyczna, To obudził się we mnie taki lęk, taki stres, jakaś taka blokada w nagrywaniu. Jak nie mówiłam tego, tylko po prostu sobie nagrywałam, to szło to lepiej, a teraz mam cały czas w głowie, wiecie, z tyłu głowy, że musi się pojawić ten vlog, musi się pojawić ten vlog i jest ciężej, powiem Wam szczerze, więc zobaczymy, ile ja wytrwam w tym wszystkim, bo no, dałam sobie niezłe wyzwanko. Ale teraz czas na relaks, czas na kawusie. Na jutro już mam post y, zmontowany, zaplanowany, jakby znaczy nie zaplanowany, że się wstawi sam, ale no wszystko mam po prostu przyszykowane, żeby tylko jutro wstawić, więc fajnie. Zobaczymy, czy Dawid będzie w domu, czy będą jechać do pracy. Mm, wszystko się okaże, jak będę jutro spędzała dzień. A tutaj jeszcze świąteczny kubeczek. Zdróweczko, kochani.
E, Ignaś sobie włączył tutaj pod choinką, no Teamu X.
Muzykę.
Ale ja też lubię tą piosenkę, ona jakoś mi tak wpadła w ucho i, i lubię. I nawet znam trochę tekstu.
A ja jak grałem, jak ja grałem, no to ten, włączyła mi się właśnie ta muzyka, no i fajna.
No ale żeby nam nie zablokowali, nie wiem jak to tam wygląda u tych youtuberów, twórców, ale możliwe, że mogą też zablokować, więc wyciszamy. Mm.
Hmm.
Coś jeszcze miałam wam powiedzieć. Aha, ja nagrywam ogólnie na bieżąco, nie mam żadnego zapasu. Jak widzicie, czasami y, zaczynam w połowie dnia albo pod koniec dnia kolejnego vloga, żeby jakoś w miarę to ogarniać, bo zaczęłam mm, nagrywać po prostu, tak jak mówię, bez zapasu, tylko na bieżąco wszystko wstawiać, więc no tak, tak to jest, no troszeczkę ciężko. W ogóle za oknem już jest tak ciemno, szesnasta trzydzieści, ciemno, jak nie wiem co, wstajemy ciemno, to jest takie trochę depresyjne, szczerze mówiąc, ale jakoś się trzymam. Jestem już w łazience, zaraz będę nalewała sobie wody do kąpieli, ale chcę Wam pokazać ten peeling. Mam nadzieję, że Wam go nie pokazywałam, ale wiecie co, jak się nagrywa od początku grudnia praktycznie codziennie, to już naprawdę w tej głowie się miesza, co się pokazywało, co się mówiło. A więc ten peeling prezentuje się tak. Ile on ma? dwieście pięćdziesiąt mililitrów. E, no i przepięknie pachnie. Jejku, no bardzo mi się podoba. Polskie kosmetyki naturalne. Więc jeżeli chcecie sobie kupić, to proszę bardzo. To było w takim, w takim zestawie. I tutaj mam też taką kulę do kąpieli. Też przepięknie pachnie kokosem, więc Revelations. Peeling cukrowo... Oho, peeling cukrowo-olejowy kokosowy. Jeszcze są płatki z nagietka, masło shea, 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 nie wiem jak tam, jak kto woli. Witaminki A i E, więc tak, polecajka, naprawdę, mi się bardzo dobrze sprawdza. Jeżeli kupicie albo jeżeli mieli, miałyście, mieliście, no to dajcie znać w komentarzu. A ja teraz udaję się na chwilę relaksu w wannie, bo później czas wracać na farmę, bo ja oglądam farmę. Tamten sezon poprzedni mi się bardzo spodobał i przy... czekajcie, nie oglądam tylko pierwszego, oglądam drugi, trzeci, no i teraz jest już czwarty, więc też oglądam. To jest moja wieczorna rozrywka, taka telewizyjna. Później wracam do góry już z dzieciakami, idą spać, a ja sobie coś tam jeszcze oglądam, wiecie, na YouTubeku. Dobra, ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Wystarczy tego dzisiejszego vlogowania. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wysyłam buziaki, trzymajcie się, pa pa.